Siemandero, moi drodzy, takim widokiem. Mamy dzisiaj środę. Zobaczcie na ten dzień. Pada, typowo jesienna pogoda. Ja sobie popijam wodę z cytryną i z miodzikiem. Wczoraj, bądźcie ze mnie dumni, ale w końcu pozbierałam wszystkie dekoracje, no te rzeczy z balkonu i jeśli ktoś by pytał, moja chata wygląda teraz tak. Patrzcie na to. I czy ja się tym przejmuję? Póki co nie. W ogóle jeszcze było mokre. Dałam papier, taki ręcznik papierowy. Tu nadal pudło z moimi dekoracjami halloweenowymi. Tu proszę bardzo, siedzi Toby i pilnuje okolicy. No, tak to wygląda. To jest moja chata na dzień dzisiejszy. W ogóle spójrzcie na to. To jest najlepsze. Tu są zakupy do wysłania. Tutaj dostaliśmy, że tak powiem, za darmo air fryer, który powinnam przetestować. Nawet o nim nie wiedziałam, że go mamy, no ale dostałam i stoi. Tu są nadal te dwa kwiatki moje. No tu jest w miarę ogarnięte. W ogóle wiecie co? Wyłączyli nam wodę dzisiaj od godziny 9 rano, więc miałam motywację, żeby wstać. No, a tu jest mój miodzik. Też bardzo polecam. On jest z Costco. Jest bardzo dobry, bo w składzie ma tylko, jest napisane, że organic raw honey. W ogóle, wiecie co, mam dużo takich bananów dojrzałych, więc chyba zrobię chlebek bananowy dzisiaj, żeby ich nie wyrzucać, kurczę. Widzicie, czasami jemy te banany, czasami nie. No i o, już awokado jest dobre, też trzeba go zjeść. O, a tu mój nóż, ten mega ostry i w ogóle. I wiecie co? On się zaczyna robić taki, patrzcie na to. Dajcie mi znać, co ja mam z tym zrobić. Ja go myję w rękach i w ogóle, no i on jest taki, no jak brudny, a on nie jest, bo on jest umyty. Nie wiem. Więc tak to wygląda. No i tu ja, oczywiście włosy mokre, trochę przesuszone. Jak zawsze, popijam sobie tą wodę z cytryną. No i trzeba się zabrać za jakieś śniadanko. Co myślicie, co ja mogłabym tu zjeść? Zobaczmy, co my tu mamy. Wiecie co, mam szpinak i mam dwie pieczarki. Jeszcze takie, które już wymagają zużycia. Więc chyba wezmę i zrobię sobie omlet. Ze szpinakiem, z pieczarkami. No tu chcecie widzieć lodówkę? Musimy ją odgruzować. Patrzcie na to, jak ona wygląda. Syf, kiła i mogiła. To będzie kolejna praca, odgruzowanie lodówki. No ale to jeszcze nie teraz. O, tu nawet Red Bulle są, które wiecie co, mają już chyba ze 2 czy 3 miesiące. Czasami się pijało.
Ale nie teraz. Dobra, teraz takie wydanie. Jeszcze takiego chyba nie było. Biorę szpinak. No, mam szpinak. Wezmę pomidorki koktajlowe, bo też mam, kupiłam ostatnio w Aldim. I humus. To ten jeszcze, co kupiłam, dwa humusy chyba za jeden, coś takiego. To było w Tonisie. Co jeszcze nie mam fety, już mi się skończyła. No i tyle. No i robimy śniadanko. Moi drodzy, słyszycie ten dźwięk? To dźwięk na kawusie. Ja tutaj będę ciągle sobie popijała i robiła z wami moje śniadanko. Sprzątanie. Ej, ta patelnia to jest za duża pitelnia. To nie jest pitelnia, to jest patelnia. Co tam u was? Dajcie znać, jak w ogóle wam się podobał wczorajszy mój vlog odnośnie odchudzania, co se schudnę, to przytyję i w ogóle. Wiecie co? To jest prawda, tak mi się wydaje. Z tym odchudzaniem ciężka sprawa. O, tościk już sobie wrzucam. Tu te pieczarki, no mówię, muszę te dwie pieczarki wykorzystać. No, tak to jest. No mówię, od listopada zaczynamy. Dawajcie, otworzymy jakąś grupę wsparcia na Insta. Czy coś? No nie wiem, coś trzeba pomyśleć. Bo ja to nie wiem z tym odchudzaniem, kurczę, to jest ciężki temat. Ja zbyt kocham jedzenie, żeby być na jakichś dietach. <laughs> Więc dobra, podgrzewamy oliwę z oliwek, wrzucę pieczarki. No wody nie ma, ale wiecie co? Jest okej, mam tu cały zapas w razie czego, żeby sobie zagotować. Więc przeżyjemy. Wykąpana jestem, więc przeżyjemy. Poczekajcie, wyrzucę tylko. Bum. Dobra. No i robimy. Będzie pyszne śniadanko z pieczareczkami, z tym... O, jajka jeszcze. Jeszcze jajka. O, w ogóle chciałam Wam jeszcze pokazać, wiecie co, moi drodzy kochani? Update, pamiętacie jak ta pestka awokado? Chcieliśmy ją, żeby zasadzić, żeby wytworzyła się roślinka. Jaki jest update tej pestki? No jeszcze nie. Zobaczcie, już zaczyna pękać lekko, ale jeszcze nie jest gotowa. Więc może wymienię jej ten ręczniczek, nasączymy wodą ten ręczniczek i jej wymienimy. No jeszcze nie, widzicie, długi czas przed nią jeszcze, żeby wykiełkowała. Ale dobra, wsadzimy. Będzie sobie leżała. Pestka z awokado. Jakie plany macie na dzisiaj? Ja mówię, dzisiaj jest środa, tak? Środa. No to jak zawsze. Popracować, zmontować vloga. W ogóle, słuchajcie, słuchajcie tego, to jest akcja. Byłyśmy wczoraj z koleżanką Na tym spotkaniu z tymi dziewczynami. To było spotkanie na temat kryzysu. I prowadziła je tym razem, bo to zwykle są takie spotkania, że dziewczyny, tak około 20 dziewczyn spotykają się w mieszkaniu u jednej dziewczyny. I wiecie, każdy coś przynosi i w ogóle tak jak wczoraj właśnie kupiłam te moje... Czekajcie, wytrę tu. Każdy coś przynosi, jak ja wczoraj kupiłam właśnie te winogrona, bla, bla, bla. No i fajnie jest, siedzimy, rozmawiamy. I potem jest główny temat. I to co miesiąc są te spotkania. I ten temat są zwykle 3 do wyboru i wtedy jest głosowanie, jaki temat wybieramy. I odnośnie wczoraj był o kryzysie i przyjechała taka siostra zakonna, która to prowadziła akurat wczoraj, bo ona przyjechała z Polski na 2 tygodnie. Zaraz Wam znajdę, jak ona się nazywa, bo mam tu kartkę nawet. Ona się nazywa siostra Małgorzata Lekan, OP, cokolwiek to znaczy. Bardzo fajna siostra, mogę Wam nawet jej zdjęcie pokazać. To jest ta siostra. I ona przyleciała tu na 2 tygodnie i będzie prowadziła różne warsztaty. I bardzo fajnie, wiecie co, na początku były takie 3 pytania, podzieliła nas na 3 grupki odnośnie jak wygląda kryzys, jakie emocje wzbudza kryzys, a trzecie, jakie pytania rodzą się, kiedy jest kryzys. Czajcie to? I trzeba było się zastanowić, bardzo ciekawie o tym mówiła. W ogóle, wiecie co? Ja chyba jednego dnia tak samo, widzicie, ja ciągle Wam mówię, nagram taki filmik, nagram, ale mam tyle filmików do nagrania dla Was, że ja już sama nie wiem, jakie filmiki, kurczę, nagrywać. No, teraz jest ten vlogtober, nie? No to ja też nie chcę takich filmików o tej Hildegardzie czy o kryzysie, kurczę, ogarniać, ale wiecie co, zrobię to. Zrobię, nagram ten filmik taki o kryzysie, bo bardzo, bardzo ciekawie. W skrócie, czasami wiecie jak to jest, jak jest coś, nie wiem, że ojejku, no przykładowe jakieś pytanie, o, jajko nam, nie wiem, teraz jajko bym tłukła, bum, spada, kryzys, o Boże, jajko pękło, nie mam jajka, nie mam, nie mam. I taki malutki problem, tak rozciągamy do takiej rangi. A to zwykle my kobiety, bo wiecie, faceci jak są kurwieni, to oni co? No to oni idą na siłkę, grają na telefonach, na gierkach, nie wiem, idą do baru, no cokolwiek. A kobiety, wiecie jak to jest z kobietami. Jest malutki problem, a my robimy z małego problemu taki problem. Więc tyle w skrócie o kryzysach. Bardzo fajnie, bardzo fajne dziewczyny poznałam. No super, mówię, było nas koło 20, totalnie nikogo nie znałam oprócz tej mojej koleżanki. Więc dla mnie to też, powiem Wam szczerze, było wyjście ze strefy takiego komfortu, bo ja jestem naprawdę osobą nie introwertykiem, a ekstrawertykiem. Bardzo lubię ludzi, ale jak już jest sytuacja, że ja mam gdzieś iść, I poznać kogoś i wiecie, rozmawiać i w ogóle, to ja się cykam. I w ogóle chcę się poddać i w ogóle tam nie iść. Więc no miałam wczoraj takie, jak do mnie koleżanka zadzwoniła, to już mówię, powiem mi zaraz, że nie idziemy. I to by było super, no ale dobra, poszłyśmy, więc wróciłam mega późno tego wczorajszego vloga. Ten może, wiecie co, nawet dzisiaj wstawię zaraz ten vlog, co nagrywam teraz, bo to będzie taki codzienny. I ten, i co? I ta moja koleżanka właśnie no mnie przekonała i naprawdę nie żałuję. I mega późno wróciłyśmy, montowałam tego vloga, poszłam spać, nie wiem, pierwsza, druga była, jeszcze kurczę się nażarłam na noc, ale jadłam zdrowe rzeczy, bo zrobiłam sobie znowu omlet ze szpinakiem i z jajkami, powiem Wam szczerze, i kanapeczkę z humusem. I to był mój taka późna dosyć kolacja. Więc tak to było, moi drodzy. Czekajcie, tu się mi pali, kurczę. Przykryjemy to pokryweczką. Dobra, tu już tościk się zaraz zrobi. Biorę talerz, robię kawusie. Dopijam moją wodę z cytryną. No i zabieram się za działanie, moi drodzy. Patrzcie, jaka piękna. Zrobię sobie dzisiaj tak fancy dosyć, że nie będę tego obierać, tylko umyję z tą łodyżką. I słuchajcie, no jeszcze będzie akcja dzisiaj kupowanie tych dyń. No mnie już normalnie coś bierze. <laughs> Ale nie, jadę do tego Jewela i koniec. I ja nie będę się bawić w jazdy po tym, no, po czym? Po Aldim i w ogóle, o, a to jest też moja, patrzcie, taka łopatka. To chyba będzie miniaturka. No, to jest dobra miniaturka. To jajka, dobra, to wywalimy zaraz i zostało mi jedno jajo, no. Ale nie, trzech nie zjem, trzy za dużo. Dobra, tu wyjmujemy tościk, bum. Hummus, bum. Pomidorki mamy. Jajeczka będą. No i co? I czego chcieć więcej? Niczego. Wszystko super. Dobra, zaraz Wam pokazuję. Moi drodzy, moi drodzy, a tak prezentuje się śniadanko. Przewróciłam ten omlet, dałam troszeczkę mozzarelli i proszę bardzo. Idziemy jeść. I tu mi się kawusia jeszcze robi. O, idę jeszcze, wiecie co? Tu jest kawusia moja piękna, zobaczcie. Robi się jeszcze ciach, drugi szat, tu mleczko się podgrzewa, idziemy brać. Widzicie, ja się, kurczę, was nie cykam, idziemy wziąć. Tu też, patrzcie, trzeba troszkę zorganizować, ale nie jest źle, nie jest źle. Widelczyk, wezmę sobie nożyk kulturalnie, kawałek ręcznika papierowego. No i idziemy. A tu, o, pamiętacie, miałam wam pokazywać moje paznokcie. Jeśli kogoś brzydzi, proszę nie patrzeć. Pum, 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 that's it. Dziękuję za uwagę. Piękne są. Dobrze. No i życzcie mi, moi drodzy, smacznego. Moi drodzy, moi drodzy, gdzie jesteśmy? Znowu IKEA. No i zobaczymy. Znowu to jest, powiem wam, naprawdę magiczny trik.
Wchodzenie zamiast iść naokoło, wchodzenie przez exit. I zobaczcie na ten trik. Bum. No i jesteśmy. Bum. I wiecie co, dzisiaj jak jest restauracja otwarta, to pokażę Wam, co mają do jedzenia tutaj w Ameryce. Ale patrzcie, jak pusto, bo jest dopiero rano, godzina 11 i normalny dzień, więc zobaczcie, jak pięknie. No idziemy najpierw na sekcję z promkami, a potem na górę do restauracji. Ja to sobie kawkę wezmę. No i Wam pokażę, co tam mają, więc let's go! Ok, sekcja promocyjna w Ikei. Zobaczcie, jaka piękna kanapa za 289. Tu lusterko 80, ładne. Ej, ono jest bardzo ładne. Tutaj mamy ten stoliczek, one mi się zawsze podobały, ale to jest taki strasznie długi. 244 z 349. Tu takie krzesełko za 114. Tu zobaczcie taki stoliczek 160 z 249. Takie krzesła po 40, przecenione z 70. Zobaczcie, tutaj mamy taki fotel za 249 z 360, biały. Nawet nie wiem, co to jest, ale idziemy, idziemy. Moi drodzy, tu pokażę, co mają. Ej, fajnie jest przyjść rano o 11, kurczę, w środę do Ikei, bo mają dobre rzeczy. Kanapy różne. Tu taka szara. Stoliczek 49, ale on jest strasznie taki obdrapany. Kanapa za 324 taka. Dobra, idziemy tutaj, wam pokażę. No znowu te gwiazdy betlejemskie. Lampy. Ta też jest całkiem fajna. Za 65. I nikogo nie ma, rozumiecie? To jeden facet tam widziałam był. Obrazeczki. O, kwiatuszek za piątkę. A nie, to sztuczny jest. To nie chcę. Stoliki. Patrzcie na to, za 99. Co oni tu jeszcze mają ciekawego? Fajne rzeczy dzisiaj mają, no. Czekajcie, tutaj co to jest? A nie, to taka private screen. Takie rozdzielające 49. To nie, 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 nie. Czekajcie tutaj, co oni tu jeszcze mają?
Oto jest, widzicie, część taka, jaką mam kanapę w domu. O wow. Ile ona kosztuje? Tu też jedna za 359, a ta 329, ta taka część. Ale mi już to jest niepotrzebne. O, tu lusterko jakie fajne za 75. No, fajne, fajne. Wow, super rzeczy mają, naprawdę fajne. Tu też kanapa, zobaczcie, za 485. I tu też taka duża jest. Nawet nie wiem, jaka cena, nie widać. Ta lampa jest super. Spójrzcie. 79 dolarów tylko. Taniocha. Ta kanapa jest ładna, taka też duża rogówka. 1600, a była 2300. Fajne rzeczy, taki stół jest ładny też. No bardzo podobny taki, który ja mam w domu. Za, rozumiecie to, 99 dolarów tylko. No niewiarygodne. Co? 99 dolarów? No nie wiem, czy to jest prawda. Wow. Fajny stół. Takie krzesła, to już są na zewnątrz i też widzicie? Teraz promki na takie wszystkie z 75 na 44. To jest IKEA, moi drodzy. Tak to się prezentuje. Zrobię chyba sobie zdjęcie dzisiaj znowu z IKEA. Będzie jako miniaturka. Będzie uhu. No, więc tak to się prezentuje, moi drodzy. Sorki, moi drodzy, ale tu jest nadal zamknięte. Będzie otwarte 27. O, ale tu na screen mogę Wam pokazać, jakie jest jedzonko dla dzieci. Proszę bardzo, mają takie kurczaczki z frytkami i warzywkami, te meatballsy z ziemniakami tłuczonymi, kremowy sos, dżem, groszek, tutaj też meatballsy, ale to są veggie, tutaj vegetarian, też z takim aioli, z taką sałatką, z kukurydzą, z cytryną. No i tutaj mac and cheese, typowa też amerykańska rzecz. No i to jest za 2,49. Tyle Wam mogę pokazać, ale wiecie co, zmieniają bardzo ładnie. Odnawiają, fajnie, fajnie. Tutaj to już Wam pokazywałam kiedyś. Zapraszam do mojego vloga z Ikei. Podlinkuję Wam na górze. Mam nadzieję, że mi się uda. Będę nad tym pracować, żeby Wam podlinkować ten vlog z Ikei, gdzie pokazywałam te rzeczy. No i tutaj nadal te dziecięce. No. Tak to wygląda. Moi drodzy, patrzcie na to. Leci.
I to tak niziutko. A ja jadę do lekarza. To jest Plains River Road. W ogóle miałam jechać 30 minut, a jadę już 50 minut. I jeszcze nie jestem. Jeszcze 20 mi zostało. Czajcie to? No są takie korki, jakieś rozkopy, nie wiadomo co, masakra. Benzyna, jak ktoś by pytał, 3,55 za galon, czyli za 4 litry. No. Tak to wygląda. Chociaż to jest z myjnią. No, że jak pojedziecie na myjnię od razu. A bez mycia 3,85 za galon. No, tak to wygląda. Więc taki przerywniczek. Moi drodzy, moi drodzy, chcę Wam pokazać, jak creepy. Patrzcie na to. Lampy zapalone. O, widzicie, muszę tutaj zmyć, żebyście lepiej widzieli. Patrzcie na to. No normalnie to jest typowo jak w Halloween. Na Halloween. Zobaczcie te lampy. No mega, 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 co? Co myślicie? Takie popołudnie, kurczę, dzisiaj. Moi drodzy, moi drodzy, nie mogłam się powstrzymać, żeby tego nie nagrać. Zobaczcie, jadę na stację benzynową, a tu takie deko. No, Halloween za pasem, a ja może będę dekorować jutro, jak nie będzie padać. Fajowe. No moi drodzy, i to chyba by było na tyle z dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Tak w domu, w Ikei, teraz ten przerywnik samolotowy. Subskrybujcie, komentujcie, lajki, komentarze, na mój Instagram wpadajcie. No uwielbiam Was, już jest Was tyle, że w życiu się nie spodziewałam. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia, wieczorku, reszty tygodnia. No nie wiem, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa, pa!